Jak było na meczu? Wspaniale, polscy kibice są wspaniali, kurwa, siatkówkowi. Mega, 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 mega G. Tomek Fornal, overhyped playa. Aha. I powiem wam jedną rzecz, nie? Takie niesamowite zrobił na mnie wrażenie wczoraj Wilfredo Leon. Znaczy to nie jest pierwszy mecz, który ja widzę, jak on gra, ale miałem, ja nie wiem, kto wczoraj został uznany M V P, a ten ziomek, kurwa, robił wszystko.
Jest korzystamy tutaj usług
Wiesz, typ, typ zapierdalał serwis sto czterdzieści na godzinę, kurwa. Ci przyjmujący bardzo dobrze w Francji grali, bo kurwa przyjmowali takie petardy czasami od Wilfredo, ale jak była tam akcja, że on wypierdolił no taki kurwa serwis, że chłop na przyjęciu przerzucił piłkę i wiesz, jeśli Wilfredo serwuje i jeszcze na koniec kończy kurwa akcję kurwa po skosie, albo była taka okcja, była taka akcja, że wiesz, że jak tu masz siatkę, to chłop zbiegł z lewej strony i kurwa i, ta, i, i takiego, i takiego skurwysyna tu zapierdolił w tych chłopów. Ja uważam, że wczoraj M V P powinien Wilfredo zostać sto procent. No i taki zawodnik, taki młodziutki, Nowa, Nowak J. E, też kurwa zajebiście grał moim zdaniem. Dużo bloków kurwa, bardzo tak, bardzo tak fajnie. Tomek, Tomek grał spoko, ogólnie Polacy spoko grali, ale czasami przyjęcie było ciężkie. Parę razy się nie przyjęło, że tak powiem. Yy, no ale chyba w ataku był dosyć skuteczny, nie? Więc no. No i kibice, no ci kibice, kurwa, siatkówki to, to topka, kurwa, topka światowa kibiców, nie? Bez podziału na sporty, nie? Ogólnie Polacy dobrze kibicują. Ja pierdolę, tam taka wrzawa była i, i tam praktycznie cały czas się stało na tym meczu, nie? <laughs> Jakby, yy, jak był jakiś tam przestój dwuminutowy, to zaraz speaker, wstajemy i klaszczemy, kurwa. W ataku według Oponi to Tomek drugi po Leonie. Nie, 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 Tomek w ataku dobrze, tylko tam z przyjęciem były ten, nie? Wiecie, kurwa, bo mówicie, że pod formą. Prawda jest taka, ja wam to mówię, kurwa, z ręką na sercu, nie? Jak, jak gadam z Tomkiem. On od października zeszłego roku to on miał dwa tygodnie wakacji. Znaczy wiadomo, miał jakieś tam pojedyncze parę dni, yy, nie wiem, na jakieś święta czy coś, ale tak, żeby sobie odpocząć. No i wiesz, no i teraz jadą do Chin, teraz jadą do Chin, po Chinach albo będzie tydzień wolnego, albo nie będzie.
Siema przesyła dziesięć złotych. Atmosfera na meczach kadry w siatkę jest dziesięć dziesięć ze przez T V jak się ogląda to są ciarki, a na meczach kadry w nogę to krzyczą probierz wypierdol.
Ja na polskim meczu kadry w piłce nożnej było tylko, byłem tylko raz. Był to mecz, był to mecz Polska-Walia we Wrocławiu. Chyba jeden jeden się zakończył. Bardzo też ładnie grał ten taki, taki siwy ziomek, kurwa, z Francji. Ja nie wiem, jak on się nazywa. Yy, libero ich. Kurwa, zajebiście grał, wkurwiał mnie. Ba- ja pamiętam, wchodzę na tą halę, wchodzę na tą halę, kurwa, tak popatrzyłem na niego i mówię, kurwa, ale on mnie z mordy wkurwia, nie? Znaczy nic do niego nie mam, nie wiem na co to jest. A tak mówię, kurwa, cwaniaczek, jak to jakiś kurwa cwaniaczek jest. A potem, kurwa, jak grał Grebenikow, no możliwe. Ale pierwszy raz się wczoraj spotkałem z tym, że yy, polscy kibice wygwizdywali, <laughs> wygwizdywali przy serwisie zawodników. Jakby nigdy wcześniej nie miałem, ja byłem na iluś tam meczach siatkówki, byłem na głównie klubowej, ale na kilku reprezentacjach też byłem i zazwyczaj, i zazwyczaj tam nie ma czegoś takiego, nie? Jest następny mecz w siatkę. Wiem, że w sobotę lecą do, do Chin na play-offy i z Japonią chyba gramy. No i widzicie, no i teraz tak. Jest już, jest już stary lipiec, oni nadal grają. Teraz jeszcze dokończą tą Ligę Narodów. Potem jest memoriał y, Huberta Wagnera, tak? A potem we wrześniu są Mistrzostwa Świata. <laughs> A potem znowu się sezon ligowy zaczyna. Oni dosłownie nie mają wolnego, nie? Jak grasz w kadrze jeszcze, jesteś, wiesz, na tyle dobry, że grasz w kadrze, nie tylko w klubie, to ty nie masz wolnego. Nie masz wolnego w ogóle. Kurde, ale mnie wczoraj znienawidzili tam niektórzy ludzie, nie? Ale się tam, ale się źle czułem. Masakra. My tam przyjechaliśmy z Taku, no to tam, wiesz, kibicujemy, oglądamy. No i po meczu, i po meczu kibice tam schodzą tam na dół, nie? Żeby sobie zdjęcie zrobić, jakiś podpis, coś. No. I tam pod ten sektor, no najpierw tam Tomek gdzieś podpisywał tam po tych, po tych rogach, tam jakieś sobie zdjęcia robił. Podszedł do nas, nie? I mówi, to chodźcie sobie zdjęcie zrobimy, nie? Bo przeszliśmy przez tą, przez tą taśmę. A tam speaker powiedział wcześniej, że piętnaście minut jest, nie? Że tam... Że piętnaście minut tam zawodnicy do dyspozycji i tak dalej. Przeszliśmy przez tą siatkę. E, najgorsze zdjęcie na świecie nam zrobił jeden ochroniarz. Nie mam mu tego za złe, ale Ribaja tam wpierdolił. Mega dziwnie to wygląda. Mega dziwnie wyglądało to zdjęcie. No. Ja mówię, ty Tomek, podpisz mi koszulkę. Ja nie mam w ogóle podpisanej koszulki przez Tomka, nie? Podpisał mi tą koszulkę. E, w antyramę ją sobie wstawię. Będzie tutaj koło Ronaldo stała. Tu mamy Cristiano Ronaldo i tu będzie Tomek Fornal stał obok. No. No i tam poszedł, coś tam komuś podpisał, już musieli iść, poszli. I tak wchodzę tam, jakby tam ten tabun ludzi stoi. I się tak kurwa, się tak na mnie patrzą, jakby, jakby mi przynajmniej jakąś krzywdę zrobił, nie? Oh. Nie, masakra, masakra.
A jak tam po meczu tak tylko podszedł tam piątkę zbić i, i taka babka mówi: hm, hm, mam nadzieję, że tu jeszcze wróci. Ja mówię, Jezu, kobieta. Masakra. Nie, me meczówki. Pewnie jakbym poprosił, to by mi dał jakąś meczówkę. Kupiliśmy sobie takie koszulki, kurwa, za trzysta złotych. Ja wam ją pokażę. Czekajcie, pójdę po tą koszulkę. Były tam takie stoiska z, z koszulkami wszystkich reprezentacji. No i taką koszulkę sobie kupiłem, nie? Razem z taku. W sumie kupiłem sobie i taku. No. I ja tak podchodziłem i co byście kurwa za koszulki kupiłem? Mówię, no jedyne co były. trzysta pięć złotych kosztowała. Ale mam podpis, siedzi. Siedzi. Muszę sobie kupić też taką koszulkę, bo to chyba nie jest oficjalna kadry, oni w takich nie grają. Nie, koszulkę z Jastrzębia mam Tomka też. Albo ze dwie mam. Pamiętam, jak pierwszy raz pojechaliśmy na mecz do Jastrzębia. Poszliśmy do tego fanshopu. Kupiliśmy sobie po koszulce Jastrzębskiego. Szalik, okulary, czapki. Ubraliśmy się w to. Tak siadamy na trybunach. Oni sobie tam grają, grają, grają. Tak człowiek się tak odwraca. Uśmiechnął się. Chuj, grałem tam daje z Olsztynem wtedy grali, wygrali. I on mówi tak. Mówi, no gram sobie meczek, tak spojrzałem na trybuny i mówię, co to kurwa za klauny tak przyjechały ubrane. Dosłownie nikt tak nie był. To wiesz, ludzie tam zazwyczaj mają koszulkę, jakiś szalik, nie? My mieliśmy wszystko, nie? Mówi, <laughs> tak patrzy, mówi, tak mówi, że tak spojrzał, kurwa, co to za klaun? Ja mówię, no tak. <laughs> Mówi, mogłem się tego spodziewać. <laughs> No. Ta, I R L był nawet z tego. Ale wszystko mieliśmy. Okulary Jastrzębskiego, czapki, stare szaliki, koszulki. No. Więc, y, więc mamy taką koszulkę tutaj z podpisem. Opłacało się jechać stary tysiąc sto kilometrów wczoraj. Więc ja ją sobie tutaj na razie powieszę i zamawiam zaraz antyramę, żeby ładnie tutaj była. No. Więc, więc jak najbardziej. Na cztery F są? cztery F siatkówka. Koszulka meczowa, replika domowa. A ja nie chcę repliki, ja chcę oryginalną. A tu jest Adidasik, jersey. Ale oni chyba grają w tych. Chyba w tych grają. T-shirty.
Ty najgo- na, najdroższe te, a Forev sponsoruje Piasta Gliwice. Stal Mielec, Koronę Kielce. Dobra, i tutaj są. Replika doma, aha, czyli nie ma or- oryginalnych? To która najlepsza? Aha, bo to jest Zaksy koszulka, to nie jest kadry, to też jest Zaksa. Stal Mielec. Męska. Nie, zielona nie. Czerwona, o, czerwoną. Czerwoną. Elkę numer dwadzieścia jeden. Swój pseudonimie Fornal. <laughs> I czas zostaje cztery dni robocze. Albo wiecie co? Zrobię inaczej. Ja poproszę, żeby mi ją na FASTRACK zamówili, bo ja mam problem z tymi kurierami, że ja potem kurwa nie potrafię się z nimi zgadać. A tam mi na pewno odbiorą. Oryginał tylko od zawodnika możesz dostać, sprzedaży tylko repliki są. Okej. Zaksa z Fornalem kup? Nie, no to takie wiesz. Paczkomat, ale mi się do tego jeździć nie chce.